Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy o kokosach. Może zacznę od tego, że kokosy mają bardzo dobre właściwości dla naszego organizmu, ale przeważnie się mówi o tym środku, tak? Czyli miąższu, mleku kokosowym, zdrowe, witaminy, cholesterol idealny, wszystko super duper. Ale chciałem Was zaskoczyć, że łupina kokosa też ma pewne właściwości i to zaobserwowałem u swoich krewetek, że ta część, która się tutaj, te włoski, to wszystko, to się rozpuszcza, to jest dobra ilość celulozy dla bakterii, które świetnie się mnożą na tym, taką jakby pożywkę mają, ale jest to stopniowe. I po włożeniu do akwarium bakterie się namnażają, krewetki z tego korzystają, jednocześnie ma jakieś właściwości chyba grzybobójcze albo biobójcze, bo na przykład moje spinaty w ogóle przestały chorować, co jestem w szoku, bo tyle lat chorowały, a teraz nie chorują. I nie byłem tego świadomy, a tam są dwie takie skorupy kokosa, oczywiście puste. Ja Wam dzisiaj pokażę, jak otworzyć tego kokosa. Spróbuję, <laughs> mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem. To jest moje pierwsze podejście. Pierwsze co robimy, tu są trzy dziury, tak? Mamy znaleźć jedną, w którą możemy wbić na przykład śrubokręt. Możecie coś innego. Kurde, muszę prawą ręką, jestem leworęczny. Czy tu mi się wbije? Może w żadną się nie wbije. Tutaj taki najbardziej, o, widzicie? Ale się męczę, o, weszło. No. Jeżeli tam jest mleczko, to można szklaneczki użyć, zobaczymy. O, coś kapie. O, widzicie? Kapie. Żona się ucieszy, będzie miała eliksir życia, odmłodzi ją to. <laughs> Niech się wylewa, musimy to wylać. Wylewamy, wylewamy. Dlaczego jedna z trzech dziurek? Tylko jedna z trzech jest w stanie się otworzyć. Nie wiem, dlaczego tak natura stworzyła. Pewnie tędy by wyszedł korzeń normalnie. I tak se skapujemy. Nie wiem jak długo, bo to jest pierwszy kokos. Może trzech od razu Wam nie będę pokazywał, ale najpierw musimy tej wody, tego soku się pozbyć. To jest bardzo dobry soczek, bardzo zdrowy. Tak jak sok z brzozy, to tak samo woda kokosowa ma swoje właściwości. Na pewno bakteriobójcze, nie? Ale tego nie wlewamy do akwarium. To my pijemy jako ludzie. No, mała dziurka to mało kapie, nie? Ale spróbuję wylać jak najwięcej, żeby się nie zmarnowało.
No, chyba już koniec. Chyba udało mi się. Nie wiem, nie pokażę wam w kamerce, ale za dużo tego nie ma. To jakoś przesadzimy. I co dalej robić? Jak to rozłupać gościa? Do tych gości wrzucamy tam pudełeczko. Tu otwarliśmy przez tą dziureczkę. I bierzemy nie piłkę, tylko taki nóż i nie kroimy, bo ja tak kiedyś robiłem i powiem wam, że to nie jest za dobry pomysł. <laughs> Chyba że masz nadludzką cierpliwość i wytrzymałość. Normalnie siekamy tutaj, uderzamy tą stroną, tępą i powinien pęknąć. Nie wiem, czy mi się uda. Kurde, na żywo pokaz prawie, że trzeba się starać znaleźć takie. Powiem wam, że oporny. Pewnie jakbym mieszkał w Afryce, to bym wiedział, jak go złamać, ale spokojnie, nie poddajemy się. Najważniejsze, żeby trzonek nam nie odpadł i w czoło się nie... Widzicie? Zaczyna pękać. O, już pękł. Wiem, że to nierówno, przepraszam, ale mistrzem kokosa <laughs> nie jestem. I takie coś. Gdzie ta miska moja? Moja miska! O, wcale tak łatwo nie jest mimo wszystko. Bez krojenia. Przepoławiamy gościa. I widzicie? Mamy pięknego kokoska. Ile mi to trwało? No dobra, chwilę trwało, trochę się zmęczyłem, robiłem dziwne miłe miny <laughs> do tego. I oczywiście to wydobujemy. No, nie mam pomysłu czym na razie, ale to możemy na pewno odkroić, wydubać łyżką, czymkolwiek. I to przepłukuję pod bieżącą wodą. I tak tam u harlekinów na przykład wrzucam do wody. Jest jedno ale tylko. To na początku barwi bardzo wodę i jest pewne ryzyko, że troszkę mogą się biochemiczne parametry zmienić u krewetek i delikatnie może Może to spowodować wylinkę u krewetek. Jeżeli są silne, zdrowe, to przejdą tą wylinkę. Jeżeli są osłabione, może być problem. Dlatego lepiej by było pewnie. Ja tego nie będę robił, bo mi się nie chce. Chcę zobaczyć, jak surowe działają po prostu. Raczej ja już wrzuciłem tutaj surowe, już miałem takie. Po prostu przepłukane w wodzie i tyle. Ale żeby prawdopodobnie nie barwiło, trzeba sobie wygotować skorupkę, nie? To jest bezużyteczne, ten miąższ. To może wszamać moja żona. Jeszcze mam dwa kokosy do rozbicia, więc trochę mnie się śmieje, roboty czeka. To taka mała dziureczka w środku jest. I prawdopodobnie tędy by korzeń wyszedł. No i teraz możemy się zastanawiać, czy przypadkiem taki kokos w wodzie po miesiącu, po dwóch nie sprawi, że będziemy mieli więcej małych krewetek. Bo cały czas się rozbija te małe krewetki, duże krewetki wiemy, że potrafią sobie żyć, radzić. Przynajmniej dla mnie to nie jest jakiś problem, żeby utrzymać przy życiu dorosłe, duże. Ale maluchy, no to jest problem. U mnie u spinat, że tak powiem, teraz jest boom. Bardzo ich jest dużo. Jestem zaskoczony mile. I jedyne, co mogę obwiniać albo dać zasługę za to, to tylko kokosowi. No, patrzcie, no takie włókno świetne jest, świetnym probiotykiem dla bakterii. Nie wiem, jakie tu bakterie się na tym osadzają, może wszystkie walczą o to miejsce, to gnije, krewetki to zjadają i mają naturalny pokarm, a jednocześnie fajną skrytkę. Nie wiem, czy ktoś z Was hodował kiedyśkolwiek ptaszniki, to są takie duże pajączki. Ja hodowałem, tam też się używa włókna kokosowego. I teraz się zastanówcie, to się często zalewa wodą, żeby była wilgoć to włókno. I to włókno kokosowe, mimo ciągłej wilgoci, nigdy nie pleśnieje. I zostawiam Was z tą myślą. Przemyślcie sobie to. Przeanalizujcie, czy warto stosować kokosa, czy nie. Mówię o skorupce tego kokosa. Nie pleśnieje. Czyli ma właściwości bakteriostatyczne. To jest bardzo dobra rzecz. Szczególnie pewnie siepie patogeny. Przemyślcie to. Dobra, to może tyle z tych rzeczy. Ja wszędzie wrzucam teraz do akwarii. Zobaczymy, co będzie. Powiem Wam, czy były jakieś pady, choć myślę, że nie będzie tak. Dobra, to trzymajcie się, na razie, cześć.